To naprawdę nie jest istotne, czy masz 29 lat trzeźwienia, czy masz 9 dni trzeźwienia. To, że masz mniej dni w czystości, nie czyni cię gorszym, słabszym. Nie musisz z tego powodu mieć do siebie pretensji. Jesteś po prostu na innym etapie swojego życia. Spokojnie, jak będziesz miał te pragnienie pozostania w czystości, to osiągniesz ten wynik, nie? Bardziej liczy się to, że chcesz, twoje nastawienie. Ja też bym nie wygrał konkursu. W maju będę miał dopiero 8 lat. Dopiero albo aż. Zależy. Patrząc na pierwsze miejsce 29 lat, no to dopiero, tak? Patrząc na kogoś, kto nie pije miesiąc, no to aż. Nigdy nie porównuj się do kogoś. Zawsze będzie ktoś miał od ciebie więcej i zawsze będzie miał ktoś od ciebie mniej. Jakby zdejmij te barykady, te narzucone społeczne jakieś ramy. Boże, ten ma samochód za milion złotych, ten ma to, ten ma tamto, ten więcej zarabia. Co cię to interesuje? Nic. W ogóle przestań interesować się innymi osobami. To nie zmieni twojej sytuacji w żaden sposób. Nie zazdrość. Jeszcze jedna bardzo ważna informacja. To był konkurs dla osób uzależnionych, czyli dla takich, którzy przez wiele lat brali, pili, grali, palili i się ogarnęli i żyją ileś tam lat w czystości. I nieważne, że masz 8 dni, 12, 15. To są twoje dni, powinieneś się z nich cieszyć. Nie patrz tam, że ktoś ma więcej albo że ktoś ma mniej. Nie wywyższaj się i nie zazdrość. Patrz na siebie. A koszulka? Koszulka to koszulka. To żaden problem. Zawsze możesz ją kupić. Także nie przejmuj się, że nie wygrałeś koszulki. Możesz to zmienić. Mianowicie w komentarzu będą ku temu potrzebne informacje. Taką koszulkę możesz kupić już za 88 zł razem z przesyłką na terenie całego kraju. Białe, czarne, męskie, damskie. Do wyboru, do koloru. <laughs> Aż dwa kolory, o, <laughs> to zaszalał. Co musisz zrobić? Wyślij mi na Messengerze swój adres, rozmiar i kolor oraz czy ma być to męska czy damska. W komentarzu pod tym filmem będziesz miał numer konta, na który wpłacisz 88 zł. W tytule przelewu napisz swoje imię i nazwisko. W ten sposób znajdę Cię na Messengerze. Pierwsze zamówienia zbieram do końca roku. Zapraszam serdecznie.